W średniowieczu kobiece pierdnięcia uważano za święty rytuał. Wierzono, że to święte oczyszczenie. Uzdrowiciele nazywali je oddechem cnoty, który chronił dom i odpędzał nieszczęścia. Mężowie byli dumni z duchowej siły swoich żon. Po kolacji głośny i śmierdzący pierd, jak mówiono, mógł wygonić choroby, złe moce, a nawet natrętnych gości. Najdziwniejsze jednak działo się przed ślubem. Panna młoda musiała puścić bąka przed starszymi kobietami, aby udowodnić swoją czystość. Im silniejszy był zapach, tym bardziej niezawodna była panna młoda. A ta, która się wstydziła i powstrzymywała, wydawała się ukrywać brud. W niektórych wsiach wierzono, że gazy panny młodej przynoszą bogactwo i płodność. Dziś brzmi to dziko i niezręcznie, ale w średniowieczu było zaszczytem. Jeśli żona mogła jednym bąkiem oczyścić całą salę, uważano, że dom jest naprawdę chroniony. A teraz powiedzcie, gdybyście żyli w tamtych czasach, odważylibyście się przejść taki test? Jak wy odnosicie się do puszczania bąków?